Witam serdecznie. Właśnie sobie jesteśmy w garażu z Hanią. Słuchajcie. Hania ze mną robi ul. Tak. Tu ładnie. Kołeczki mi smaruje Haniu. Kolejny jeszcze kołeczek. Tak. Macza mi kołeczki. Proszę. W wikolu. Żebyśmy mogli te dziurki tam pomaskować, tak? Hania jest taka, że mi pomaga. Wszystko idzie mozolnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, naprawdę. No ale co zrobię? Przecież nie możemy z dzieckiem tak dzikować jak szatan. Trzeba tutaj z wyrozumieniem z nią współpracować. O, pięknie mi te kołeczki tutaj pomaga. Proszę, tu masz taki kołeczek ładny. Długi. Tak, pomaga mi te kołeczki wbijać. Słuchajcie, tu coś rysuję, maluję drewienka. No. Właśnie. Otrzymałem wiadomość na Facebooku. Otóż pierwszy raz zdarzyło mi się coś takiego, że mój fan YouTube'owy ode mnie, słuchajcie, praktycznie można powiedzieć, zakupił już ul, tak? Warszawski posiadany. I właśnie to jest, słuchajcie, taka kwestia, że to są ule dla ludzi, którzy po prostu jakby tak czują ten motyw i chcą mieć taki ul, tak? My tu nikogo nie zmuszamy i tak dalej do zakupu takiego ula. A tym bardziej bardzo nie lubię tego, jak ktoś ma zamówiony, że jest po prostu tylko i zwyczajnie spisany na kartce, tak? On tutaj dzwoni, na mnie wymusza te ule, wymusza, słuchajcie, bo on musi mieć, bo on kupił gdzie indziej słomianego, tak? Powiedzmy taka historia, tak? Już dawno go ma, nie? A na tego czeka i czeka, nie? Bo coś tam, bo jest zobowiązany, tak? Że, że ktoś tam odkłady jego ma. Ja to wszystko oczywiście y, bardzo dobrze rozumiem, tak? Wszystko jest ok. Z tym, że to nie są takie ule, powtarzam to kolejny raz, że my robimy ule, które są warte tego, żeby na nie sobie poczekać. My tutaj robimy, słuchajcie, je rodzinnie, jak widać. Hania też swoje tutaj rąsie, tak, pobrudzi przy tym, że to jest zrobione i staramy się to zrobić ładnie, tak? Staramy się to zrobić ładnie. W tej chwili to już całkowicie podchodzę do y, tego w ten sposób, że wolę ten ul porobić, słuchajcie, trochę dłużej, tak? A że on ma ładnie działać i potem ma się wszystko też spasować, tak? Bo ja po prostu w tej chwili też nawet jak robię ten mój ul, a wyjdzie takie słońce, że pali, to ja go wywalę na dwór, tak? I w tym momencie też kukam, czy się coś z nim specjalnie nie dzieje, tak? Czy coś z nim się nie dzieje. Dlatego, proszę Haniu, tu ci dam kółeczki trochę dłuższe, o. Nie? Proszę, tych kółeczków trochę będzie, więc możesz moczyć mi na bieżąco też. Mm, tak, i te ule właśnie są tak budowane dla ludzi, którzy mają pojęcie o tym całym pszczelarstwie trochę i oni mm, doskonale mogą wiedzieć, że zwyczajnie te ule nie powstają z dnia na dzień i to nie jest jakaś maszynowa tutaj dukan, robota, tylko to jest zwyczajna, słuchajcie, jak sami wszyscy widzicie, dukanina. Poczekaj Haniu, to ta zetnie kółeczki. To jest zwyczajna, słuchajcie, dukanina w moim przypadku. Dlatego te ule są, każdy jest wyjątkowy. Jeszcze mi się nie zdarzyło coś takiego, żeby na przykład yy, klient jakiś tam i klient jakiś tam, tak, dostali dwa takie same wnet identyczne ule. Wiadomo, to rozmiarowo i tak dalej, pomiędzy sobą wszystko pasuje, nie, nie? Ale one, każdy jest na jakiś swój sposób wyjątkowy. Jeden ma tutaj sęka, drugi ma tam sęka, tak? I to wszystko właśnie tak ma według mnie wyglądać. Dlatego my tych uli nie robimy, słuchajcie. No daj, ja wbiję, ja wbiję, no ja muszę. No daj. Ale masz dużo tego wikolu, Haniu.
Taki.
Za dużo, Haniu, mniej.
Nie.
Tak. Tak. I jak widzicie, właśnie chcę wrzucić ten filmik, że z Hanią pracujemy razem, także jeśli mama jest w pracy i coś nas jakby troszeczkę zmusza, tak, tutaj do podjęcia działań w tym czasie, to Hania do tych takich właśnie, takich o, takich rzeczy typu o, utaplanie mi kołeczków w wikolu zwyczajnie trochę może nawet i pomaga, tak, i się sama tym bawi. I ona też w przyszłości po prostu będzie zaradna, tak? Ona będzie potrafiła sobie już kiedyś w przyszłości y, te wszystkie swoje bodźce, tutaj te umiejętności, które tutaj nabierze, to po prostu będą jej pomagać w takim życiu codziennym kiedyś, że będzie umiała po prostu kombinować, bo dużo rzeczy widziała wcześniej, tak? Jak co się robi i w ogóle, to dużo rzeczy po prostu będzie widziała wcześniej i to, że ona to widziała, tak, to pozwoli jej na to, że ona będzie sobie po prostu z różnymi rzeczami radzić, tak?
Tata, daj to, daj to.
Ja też za dzieciaka na gospodarstwie, no daj, daj, no sama to nie bardzo, bo nie trafisz tak w tą dziurkę ładnie.
No, ja też jak byłem dzieciakiem, to po prostu dużo tych rzeczy było robione na gospodarstwie samemu, tak, bardzo zmyślnie, czasami technologicznie rzeczy, więc zwyczajnie teraz jak mam coś takiego robić, nie, to to się bierze i robi, w razie czego się pogłówkuje i, i, i zrobi się coś całkiem niestandardowego, tak? I to na tym ta rzecz polega, słuchajcie. Ja kolejny raz powtórzę, że te ule to po prostu nie jest masuwa, tak? Nie jest masuwa i praca nad tymi ulami jakoś tam sobie, słuchajcie, trwa. Ja wiem też, że jakbym spiął tyłek, to bym to robił szybciej, ale to tylko się dzieje w moim przypadku, słuchajcie, zimą, tak? Zimą ja nie mam nic kompletnie innego do roboty, więc po prostu spuszczam się nad tymi ulami, nie? Ile wlezie i tych uli naprawdę jesteśmy w stanie zimą dużo bardziej potukać, tak? W tej chwili dodatkowo mam te pszczoły, chcemy to rozplenić jak co roku, tak? Później będziemy walczyć, żeby tą warozę w sierpniu, tak? I we wrześniu tam zmęczyć, żeby one nam tych pszczół zwyczajnie nie zeżarły, tak? Y, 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 a teraz, a teraz robimy sobie po prostu te nasze zamówienia, tak ciągniemy ślimakiem, tak? Tak, ciągniemy ślimacznie, po to właśnie, żeby coś tam powstawało cały czas, tak? Że nie stoimy i się nic nie dzieje. No ale to tak czy siak, jeśli ktoś myśli, nie, że ja będę ten ul tutaj robił jak szatan, jak szalony, bez w ogóle namysłu, tak, to jest po prostu w błędzie. To jest po prostu jest w błędzie, bo nic takiego u mnie nie będzie powstawać. A jeśli nawet sobie wezmę kogoś do pomocy tutaj takiej, Haniu, musisz wytrzeć tutaj taty w koszulkę. Na razie jest koniec klejenia. Tutaj proszę wytrzeć koszulkę, tak, klej i nie brać rączek teraz do buzi, tak? A ten kołeczek możesz wyrzucić. Ten już możesz wyrzucić. Już mamy wszystkie kołeczki, kochani. Tak, i te ule po prostu swoją moją pracę muszą mieć. Ja też nie jestem taki, jak ktoś do mnie dzwoni, nie? Się pluje o to, nie? Że coś tego ula nie ma, to mnie to normalnie krew zalewa. Nie? Ja to zaraz się denerwuję. Ja czegoś takiego nienawidzę, że ktoś mnie z czymś pospiesza. Ja wiem, że mogę na tym stracić, słuchajcie. Ja wiem, że ja na tym tracę i czasami czuję się może z tym trochę źle. Tak? Bo mogłoby coś być zrobione, a nie jest. Ale te ule zwyczajnie one, to jest, to jest, słuchajcie, to jest sztuka, żeby to wszystko sobie robić, tak?
I żeby to w miarę to drewno dobrać, tak? Ja teraz na przykład też robię, że jak robię te dennice, to te dwie dolne bele, to teraz na przykład robię z modrzewia. Jak mi się modrzew skończy, no to ja już w tartaku też zawsze szukam jakiejś dechy liściastej. Wtedy jak ja zrobię tą podłogę, tą dennicę, nie? To to dla mnie osobiście ma pierdutną wartość. Ja to opalę i tak dalej, to, to tak gówno każdy co tam wie, co to jest, nie? Ale ja wiem, że ta dolna bela jest jakaś, nie tam, nie? Konkretna. I ten ul wtedy będzie stał, on ma tą wartość, bo ma, jest zmontowany z czegoś może porządniejszego, tak? Później też ja będę cały czas usprawniał te ule, na przykład, że, że właśnie te blaszki na dachach to ja będę robił miedziane albo mosiężne, nie? Ale to też muszę mieć tych ludzi po prostu już ileś tam, że zwyczajnie będę wprowadzał tą zmianę. No i to też będzie zmiana dotyczyła tego, że ten ktoś będzie musiał dorzucić do tego ula, no bo wiadomo, nie? Weź pasek miedziany, mosiężny jeszcze do tego dokup, więc wszystko, nie? Jest jasne. Dobra, słuchajcie, tym razem zmontowałem panu taką powałę. Ze względu na to, że on oryginalnie wcześniej nie chciał powałki. Na sam koniec w ogóle się zdecydował, że chce coś takiego jak powałka. Więc po prostu dostanie taką powałkę tak niby w cenie, nie? No, ale już trzcinowej mu nie zrobię niby w cenie, nie? To już by musiał dorzucić, nie? To już by musiał dorzucić, tak? Ja na przykład też nie lubię robić pojedynczych tych, y, jakichś tam pojedynczych, nie? Korpusy też jeszcze pojedyncze można strzelać, ale tak to najlepiej robić po prostu ten komplet. Wtedy ja po prostu jak zrobię ten komplet, że te wszystkie sęki, wszystko w miarę do siebie pasuje, słuchajcie, nie? Tak, to wtedy jest petarda, nie? Wtedy ten ul jest ładny i on się prezentuje, tak? Jakoś i, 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 i też się teraz coraz bardziej też staram, żeby te ramki, to wszystko elegancko pasowało, nie? Żeby było najlepiej jak najbardziej książkowo lub tak, nie? Żeby, żeby to, to, to wszystko działało i żeby nikomu nie było coś za wąsko czy coś takiego. Ja kiedyś robiłem ule z tendencją trochę za wąsko. No i to by było to tyle. Chciałem pokazać, że po prostu walczymy z tymi ulami i też z Hanią, tak? I, i że to jest sztuka te ule. To, to nie jest przemiał, przerób, tylko tu my tu nad każdym ulem, słuchajcie, staramy się go zrobić jakoś wyjątkowego. Przez to, że ja po prostu miałem dużo tych zamówień, to też tak zacząłem robić trochę te do dupy niektóre elementy i, i zwyczajnie ja sam to zauważyłem, że tak nie może być, dlatego z powrotem wracam do tego takiego namysłu, że jak robię ul, nie, to go robię, bo mi się go bardzo chce robić. Wiecie, o co chodzi? A jak coś się robi tak od niechcenia troszeczkę, to wychodzi do dupy. Jak ja pracowałem w firmach różnych, nie? I ludzie poprzychodzili do roboty i po prostu byli tam od niechcenia, tak? To ja widziałem, że ta robota jest do dupy, to po prostu było wszystko do dupy. A jak to się chce robić, nie? Tak jak ja, dlatego Ja nie chodzę tutaj przymusowo na przykład na osiem godzin i tu siedzę te osiem godzin, bo to jest na moje bez sensu, tak? Ja muszę mieć taką zajawkę, wyrwę, wtedy ten ul powstanie nawet niewiarygodnie szybko czasami, ale on nie, nie, ma to coś w sobie i po prostu według mnie wtedy na przykład ja czasami zrobię ul taki i czasami zrobię ul taki, tak? I mówię, ale ten nie, to miałem zajawkę, ty wyszedł, kurde, szok, nie? A, a, a ja wiem, że jak robiłem już te, pod koniec zimy te ule, to one niekoniecznie miały to coś właśnie w sobie, one były ładne, wszystko grało, wszystko ten, ale to jak ja na niego się patrzyłem, to a, brakuje, nie? Brakuje mu te tam, nie? Coś mu brakuje. Więc słuchajcie, naprawdę, jeśli chodzi o mnie i o nasze tutaj działanie z tymi ulami, to ja bardzo proszę tych, którzy mają coś zamówione i tak dalej, i tak dalej, że to nie jest tak. Kiedyś dojdziemy do jego zamówienia, tak? Ale ogólnie jeśli ktoś ma tam pszczoły, no to tych uli innych jest w bród, żeby sobie trzymać w nich pszczoły, a te ule są po to, żeby właśnie miały to coś w sobie, tak? Bo nie, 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 nie wydaje mi się, żeby ktoś nagle y, tworzył jakąś pasiekę, ileś uli z tego. Oczywiście ja miałem już takich ludzi, były takie pomysły, ale to też jeśli ktoś by na przykład chciał dziesięć uli, czy piętnaście, czy dwadzieścia, tak? To to też musimy być ugadani inaczej. Materiał już jest kupiony dawno wcześniej, materiał jest cały czas jego, tak? A dopiero w tym momencie tam się zabieramy za jakąś część, tak? I robimy te ule, nie? Wtedy po kolei, tak? Elegancko. Ja na przykład bardzo nie lubię robić czegoś takiego, żebym zrobił tutaj dwadzieścia korpusów i do tego osobno dachy robił w ogóle, nie? Tak wiecie, osobno wszystko. To nie jest to. To wszystko będzie ok, jak to się pomiesza na tej jakiejś tam pasiece, będzie ok, ale jak się robi te ule tak kompletnie, nie? To wtedy my to wszystko elegancko dopasujemy i ten każdy ul ma w sobie, w sobie to coś, nie? I to jest właśnie taka kwestia, że my tych uli nie robimy na masówkę. To jest typowa tradycja, trochę dodaliśmy tej nowoczesności, tak? Ale cały czas dążę bardziej do tego, żeby one były jak najbardziej skansenowo konkretne. I to było to tyle. I życzę powodzenia wszystkim pszczelarzom i miłego dnia.